W świecie pełnym technologii zarządzanie finansami osobistymi nie musi być skomplikowanym zadaniem. Wystarczy zaufać narzędziom, które są zaprojektowane tak, aby nam to ułatwić. Jednym z nich są aplikacje P F M, Personal Finance Management, które mają na celu usprawnienie zarządzania naszymi pieniędzmi. Umożliwiają one monitorowanie wydatków, inwestowanie czy poprawę zdolności kredytowej. Samo korzystanie z aplikacji to dopiero początek. Kluczem jest konsekwencja w monitorowaniu swoich wydatków i dochodów, planowanie budżetu, a także determinacja w dążeniu do ustalonych celów finansowych. Zarządzanie pieniędzmi to proces, który wymaga czasu i jest uwarunkowany przez nasze podejście i zaangażowanie. Duże znaczenie ma więc aspekt psychologiczny. Finanse to nie tylko liczby, ale również emocje, zachowania i nawyki. Zrozumienie tego kontekstu może pomóc nam jeszcze lepiej zarządzać pieniędzmi. Zrozumienie naszych finansów, nawyków i behawioralnych błędów finansowych. Pierwszym krokiem w zarządzaniu finansami jest zrozumienie, skąd pochodzą nasze dochody i na co wydajemy pieniądze. Asystent finansowy automatycznie kategoryzuje transakcje, co daje nam jasny obraz naszych wydatków. Możemy zobaczyć, ile z domowego budżetu przeznaczamy na jedzenie, rachunki czy rozrywkę, a także jakie są nasze stałe opłaty. Oprócz tego wszyscy mamy określone nawyki finansowe, zarówno dobre, jak i złe. Niektórzy są naturalnie oszczędni, podczas gdy inni mają skłonność do impulsywnych zakupów. Asystent finansowy pomaga nam zrozumieć te nawyki, śledząc nasze wydatki i pokazując zaobserwowane wzorce. Rozumiejąc własne nawyki, będziemy mogli świadomie podjąć decyzje pozwalające na poprawę naszej kondycji finansowej. Wiele decyzji finansowych narażonych jest na błędy behawioralne. Przykładem może być zjawisko zakotwiczenia, które mówi o tym, że pierwsza informacja, którą otrzymujemy, staje się punktem odniesienia przy podejmowaniu przyszłych decyzji. Jeżeli znamy więc cenę jakiegoś produktu, każda inna cena, którą potem zobaczymy, będzie porównywana do tej pierwszej. Inny błąd, którym jest skłonność do utraty, polega na tym, że bardziej boimy się strat niż cieszymy się z zysków. W kontekście finansów osobistych oznacza to, że często podejmujemy takie decyzje finansowe, które pomogą nam uniknąć strat, nawet kosztem możliwości zysku. Funkcje dostępne w asystencie finansowym ułatwiają nam zidentyfikowanie i zrozumienie naszych błędów behawioralnych. Dzięki temu uczymy się bardziej świadomie podejmować decyzje finansowe i unikać typowych pułapek. Planowanie domowego budżetu. Gdy znamy nasze dochody i wydatki, możemy przejść do następnego kroku, planowania budżetu. Asystent finansowy oferuje funkcje do tworzenia budżetów, które wspierają nas w planowaniu wydatków na każdy miesiąc. Możemy zdecydować, ile chcemy wydawać na różne kategorie, a aplikacja poinformuje nas, kiedy zbliżymy się do ustalonego limitu. Monitorowanie i kontrola wydatków sposobem na radzenie sobie ze stresem finansowym. Monitorowanie naszych wydatków jest kluczowym elementem zarządzania finansami. Asystent finansowy daje nam możliwość śledzenia wszystkich naszych transakcji w czasie rzeczywistym. Dzięki temu możemy zobaczyć, kiedy wydajemy za dużo i szybko podjąć odpowiednie kroki, aby to zmienić. Finanse często są źródłem stresu. Może to wynikać z braku pieniędzy, długów czy niepewności co do przyszłości. Asystent finansowy może wspierać nas w radzeniu sobie ze stresem finansowym, umożliwiając nam większą kontrolę nad finansami. Dzięki temu zyskujemy większe poczucie pewności i spokoju. Planowanie na przyszłość, samokontrola i psychologia oszczędzania. Zarządzanie finansami to nie tylko kontrola bieżących wydatków, ale także planowanie na przyszłość. Asystent finansowy może pomóc nam w ustawieniu celów finansowych, takich jak oszczędzanie na zakup domu, wyjazd na wakacje czy stworzenie funduszu awaryjnego. Niektóre aplikacje oferują nawet symulacje, które pokazują, jak poszczególne wybory finansowe mogą wpłynąć na naszą przyszłość. Oszczędzanie na przyszłość jest kluczowym elementem zarządzania finansami, ale nie zawsze jest to łatwe. Wiele osób ma trudności z oszczędzaniem, ponieważ korzyści są odroczone w czasie, co wiąże się z konfliktem między natychmiastowym zaspokojeniem potrzeb a długoterminowymi korzyściami. Psychologia finansowa wskazuje, że mamy skłonność do uprzywilejowywania nagród krótkoterminowych kosztem długoterminowych. Asystent finansowy może pomóc nam w walce z tą tendencją, oferując funkcje, które będą dodatkowym motywatorem, pomogą w lepszej samokontroli i ułatwią oszczędzanie. Zalicza się do nich automatyczne przenoszenie pieniędzy na konto oszczędnościowe, wizualizacja naszych celów oszczędnościowych, postępów w ich realizacji i możliwość obchodzenia małych zwycięstw. Jest to ważne, ponieważ motywacja jest kluczem do utrzymania dobrych nawyków finansowych. Edukacja finansowa. Wiele aplikacji P F M zawiera również materiały edukacyjne, które pozwalają lepiej zrozumieć zarządzanie finansami. Możemy nauczyć się podstawowych koncepcji, takich jak odsetki, inflacja, inwestowanie, a nawet zasady działania kredytów. To nieocenione źródło wiedzy, szczególnie dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z finansami. Psychologia odgrywa istotną rolę w zarządzaniu finansami i budżetem domowym. Zaobserwowanie swoich nawyków, radzenie sobie ze stresem finansowym, zdolność do samokontroli i podejmowania decyzji czy motywacja do osiągnięcia celów, to wszystko jest częścią procesu. Zrozumienie emocji i zachowań w kontekście finansów może być kluczem do poprawy naszej sytuacji finansowej. Pamiętaj, że pieniądze mają nie tylko wymiar materialny, ale także emocjonalny. Uważność wobec własnych finansów, jak i emocji, jakie generują, jest równie ważna co umiejętność planowania budżetu czy oszczędzania. W aplikacji C dwadzieścia cztery Mobile pełnej korzyści znajdziesz asystenta finansowego, który pomoże Ci w zarządzaniu finansami, kontroli bieżących wydatków i oszczędzaniu. Źródło: H T T P S dwukropek slash slash w w w kropka researchgate kropka net slash publication slash trzy pięć sześć siedem trzy zero osiem zero dwa podkreślenie aplikacje podkreślenie P F M podkreślenie jako podkreślenie fintech podkreślenie w podkreślenie finansach podkreślenie osobistych.